W gimnazjum nr 1 imienia Kazimierza Wielkiego w Wieluniu podsumowano wyniki 16. Międzypowiatowego Konkursu Języka Angielskiego. Konkurs cieszy się ogromnym zainteresowaniem, czego dowodem fakt, że w tegorocznej edycji obok gimnazjalistów po raz pierwszy wzięli udział także uczniowie klas szóstych szkół podstawowych. Turniej miał na celu sprawdzenie umiejętności, motywowanie uczniów do samodzielnej pracy nad doskonaleniem i rozwijaniem różnych sprawności językowych oraz promowanie nauki języka angielskiego.
W tegorocznej edycji uczestniczyło 103 uczniów. 27 uczniów na poziomie podstawowym, 26 uczniów na poziomie średnio zaawansowanym i 32 uczniów na poziomie zaawansowanym oraz 18 uczniów ze szkół podstawowych. Chęć udziału w konkursie zgłosiło 11 gimnazjów i 6 szkół podstawowych z terenu czterech powiatów: wieluńskiego, wieruszowskiego, sieradzkiego i pajęczańskiego. Konkurs był rozgrywany na czterech poziomach zaawansowania. W kategorii gimnazjów na poziomie podstawowym, na poziomie średnio zaawansowanym i na poziomie zaawansowanym oraz w kategorii szkół podstawowych na poziomie klas szóstych. Uczniowie rozwiązywali testy zaopiniowane przez konsultanta do spraw metodyki WDN w Sieradzu. Na napisanie testu przeznaczono 90 minut. Tegoroczne testy konkursowe były tak dość trudne. Dobór zadań konkursowych umożliwił sprawdzenie wiedzy i umiejętności w zakresie znajomości i efektywnego stosowania struktur gramatycznych, czytania ze zrozumieniem, słowotwórstwa, reakcji językowych oraz pojawiły się także zagadnienia dotyczące kultury i historii Wielkiej Brytanii i Stanów Zjednoczonych.
Jak co roku ogłoszeniu wyników towarzyszyły artystyczne występy uczniów wieluńskiej jedynki. Wszystko odbywało się oczywiście w języku Szekspira.
I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why you so shy? And like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hope you see my face and that you'll be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like You, I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. You know how the time flies only. Yesterday was the time of our lives. We were born and raised in a summer haze, bound by be surprised of our glory days. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't fight it. I hope you see my face and that you'll be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Nothing compares, no worries, okay. Regrets or mistakes, the memories made. Who would have known how bittersweet this world tastes? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead.
Na koniec nadeszła pora na gratulacje i nagrody. W kategorii uczniów klas szóstych szkół podstawowych zwyciężył Damian Sazon ze szkoły podstawowej nr 2 w Wieluniu. Jego opiekunem jest Rafał Pawelec. W kategorii gimnazjalistów na poziomie podstawowym najlepsza była Marcelina Woszczalska z gimnazjum nr 1 w Wieluniu, opiekun Filomena Adamczyk, a na poziomie średnio zaawansowanym Izabela Wołowicz z publicznego gimnazjum gminy Sieradz z opiekunem Katarzyną Urbaniak. Spośród uczniów na najwyższym poziomie zaawansowania najlepszymi zawodnikami okazali się Katarzyna Łęgosz z gimnazjum w Czarnożyłach, opiekun Maria Góra, Jan Walczak, reprezentant gospodarzy oraz Marta Gajewska z gimnazjum nr 2 w Wieluniu, opiekun to Anna Dwornicka. Organizatorkami konkursu były nauczycielki języka angielskiego Filomena Adamczyk, Marta Smolnik, Jolanta Gagatek i Magdalena Gaicka.